Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coco i kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Kochani, w Winterburgu o, mamy piękną białą zimę, taką jaka u nas dawno już nie gościła. Dziewczynki wstały normalnie o świcie i postanowiły urządzić sobie bitwę na śnieżki. Gryfin nie przyłapał, teraz się trochę pobawi z krową i sobie skorzysta. Tak, bo chce mu się bardzo sikać. Mógłbyś także pomóc tacie i posprzedawać wszystko i może sobie coś dobrego zjeść. No moja droga, mogłabyś... No tak, ty jesteś nieswoja, bo przegrałaś. Planuj uwolnienie myszoskoczków. A tego nie znam, o co chodzi. <laughs> Co się stanie? A, śmieją się, dobra. <clears throat> Myślałam, że to coś złego, ale nawet, nawet nie. Rozmawiamy ze sobą. Dobrze, bo widzę, że tobie się maleńka chce sikać. Idź siku, ponieważ, kochani, Ernesta dzisiaj do szkoły nie pójdzie. Pójdzie za to Gryfin i Filipa. Chciałabym trochę Erneście, wiecie, poświęcić czas. Ona już za niedługo stanie się młodą dorosłą. No i wiecie, życie Ernesta, kochani, planuje, właściwie marzy o studiach muzycznych. Może sobie pobrzdąkać na pianinie. Gryfin, jak wiecie, chciałby zostać prawnikiem, a Filipa jeszcze ma w głowie lalki. Niech Filipa ma to dzieciństwo jak najdłużej, bo ono bardzo szybko przemija. Kochani, dalej nie mamy prądu ani wody, ale muszę przyznać, że Tytus naprawdę dwoił się i troił, żeby zorganizować pieniądze. Jak widzicie, jesteśmy brudni i śmierdzący. Podnieś małego. Ja sobie łypnę, czy my możemy... Tak, możemy rozmnożyć żabkę. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco dużo pieniążków, no bo naprawdę niewiele brakuje, abyśmy mogli opłacić rachunki. Chciałabym... O, jest, pięknie, opłać, mój drogi, rachunki. Ty posadź małego na nocnik. Yy, moja droga, uciekaj do szkoły, już szybciutko. No zapłać te rachunki. Zapłać, zapłać. Miałaś wziąć małego. Gdzie jest mały? Jeszcze raz.
Idź się wykąpać, Ernesto. Alice! Pobudka! Wiem, że jesteś brudna, patrzę na ten biedny nosek. Ale musisz to zrobić. A Tytus, kochani, poszedł odrobić swoją pańszczyznę. Wróci, więc go ogarniemy. Najpierw tutaj, moje drogie panie, ogarnę. No i malucha. A później naszą głowę rodziny. I co? I co? Skarbie? Co teraz? Już? To sobie skorzystaj i mogłabyś mi tutaj sprzątnąć i podasz mi ty, podaj mi jajecznicę na toście. O. No Alice, co z tobą? Jest, ruszyła się. Bardzo mnie to cieszy. Kochani, ja sobie jeden, nie, dwa dni pograłam Hawthornami. Tutaj zajmowałam się głównie ich umiejętnościami. Jak widzicie, ładnie Filipa mi udekorowała kuchnio-jadalnię. Możesz się, droga Alice, bo ty jesteś w opłakanym stanie, wykąp, skorzystaj, wyczyść. Udekorowała mi także Filipa swój pokoik. Tutaj powiesiła zimowe dekoracje, bardzo ładne, lubię je w ogóle. No i co jeszcze? Odrabialiśmy lekcje. Starałam się, aby Tytus tutaj pomyszkował jak najwięcej, aby móc zebrać, no i sprzedać jak najwięcej surowców, żebyśmy pieniążki mieli. No jak widzicie, udało się. Nie było to łatwe, było to naprawdę trudne. Zwłaszcza, że jeżeli chodzi o uprawy, to niedaleko tylko nas cebula rośnie i nic więcej. Pustki, moi drodzy, egipskie, jeżeli chodzi o takie plony. Natomiast udało nam się coś ciekawego wykopać i to też mogliśmy sprzedać. <clears throat> Jeżeli chodzi o malucha, no to trochę tutaj Ali się nim pozajmowała. Naprawdę jest kochającą, czułą i troskliwą mamą. Możesz nakryć do stołu. Proszę cię, lubię, jak jest tutaj nakryte. O, brawo, Jake! Siostra gotuje.
Przegapione odpowiedzi. Kolejny test standaryzowany. Filipa już prawie skończyła, gdy nagle zdała sobie sprawę, że pominęła jeden rząd pytań na samej górze kartki. Wszystkie jej odpowiedzi są przesunięte o jeden rządek. Filipa chce już o tym powiedzieć nauczycielce, ale wtedy będzie musiała powtórzyć cały test. Ten test nie jest wcale taki ważny, nie wpłynie znacząco na jej ocenę końcową. I co powinna zrobić? Przyznać się do pomyłki czy oddać? Ona jest uczciwa, Hawthornowie są do bólu uczciwymi simami, więc przyznajemy się do pomyłki. No, to tylko ją strofuje i kazała jej kochani nauczycielka napisać test jeszcze raz. Rozgniewana Filipa wypełnia odpowiedzi tak, aby tworzyły ładny wzorek, nawet nie patrząc na pytania. No co za małpiszon. Dobrze, widzę, że dziękuję Ci, droga Ernesto, za przygotowanie jedzonka. Możemy sobie porcyjkę wziąć. Widzę, że tatuś, moi drodzy, już wrócił. Pobaw się trochę z krówką, pogłaszcz ją, zrób siku, chociaż siku nawet nie musisz, ale konieczna jest u ciebie kąpiel, więc bardzo cię proszę. Kąpiel raz, dwa, trzy. Tutaj chciałabym łypnąć na twoją aspirację, ale chcesz sobie pogadać, no to pogada sobie z mamą. Ali, złotko, chciałabym, żebyś porozmawiała z córką o gotowaniu, ożywioną rozmowę z nią przeprowadzimy. Wygłosimy także kazanie o obowiązkach, bo ja tą aspirację muszę ją z nią w końcu zaliczyć. Mamy skarcić dziecko, jakoś mi się nie udało do tej pory. Wychowawcze. Nic nie mogę zrobić. Porozmawiamy o zainteresowaniach i jeszcze chciałabym udzielić jej porad dotyczących gotowania na przykład. O, proszę, bo ty masz cechę mentorka? Nie masz, ale ja ci już ją kupię. Popatrz, ile ma punktów. Cechy. Mentorka, bardzo proszę. I voila! Mamy cechę. Może dziecko nauczyć nie ten strój, mój drogi. I chodź zjeść coś.
Ty skończyłaś jeść? Nie. Mały. Tobie potrzeba zabawy. To poukładaj sobie klocuszki. Zaraz mama się tobą zajmie. Tylko na razie omówi z córką pewne sprawy. Już tutaj kliknę. Kąpiel dla Jake'a. Ty mi odłożysz wszystko. I twoja aspiracja. Dobra, to włączymy muzykę, może dalej tą klasyczną. Posłuchamy sobie ją. Możesz rozpalić w kominku. I trochę ruszymy z jej aspiracją. Co się stało? Źle się czujesz? Chory jesteś? Czy ci zimno? Zaraz się, mój drogi, rozgrzejesz. Chodź tutaj. Ogrzej się. Małym się trzeba zająć. Kąpiel dla Jake'a. O, pięknie. To mogłabyś mi to sprzątnąć jeszcze? O, tak to zrobimy. No i co? Dzieciaczku? A, no właśnie, powinnam sprzedać to, co mi się udało zebrać. To tylko pięćdziesiąt simolonów, ale lepszy ryc niż nic. Rozmnożymy znowu żabusie. Nie muszę daleko na szczęście szukać. Proszę. Możesz ogrzać się dalej. W ogóle to mógłbyś z córką trochę pogadać. Czy to będzie jej przeszkadzać, jak ty będziesz mówił do niej? Hmm? Chyba nie. Jest tak bardzo zasłuchana, że nic nie słyszy. Momencik. Co my tutaj jeszcze zebraliśmy? Co to jest? Cebula. Chyba to. Dobra. To voilà. Mamy. No. I nasz mały synek, pobaw się trochę z Jake'iem. Chciałabym, żebyś opowiedziała mu śmieszną historyjkę. Słuchasz? Słuchasz, dobra. Porozmawiaj z tatą o marzeniach. Możesz nawet dowcip opowiedzieć.
Poslebiaj ojcu. Popraw. To znaczy ojciec niech ci poslebia, poprawi córce humor. Pogadacie o zainteresowania. I chciałabym, żebyś pochwalił ją za dobre oceny, bo kochani, Filipa jest szóstkową, tak, szóstkową uczennicą, ale widzę, że tam musisz dokończyć pracę domową. Możemy porozmawiać z dzieckiem jeszcze o czym. O, przeprowadzimy z nią ożywioną rozmowę i na szczęście ona tą muzyczkę dalej słucha. Łypnijmy sobie, co tutaj się dzieje. Mogłabyś... Czemu ty jesteś taki smutny? Zimno, kochani, zimno bąbelkowi. Nic ci nie będzie. Chodź do salonu, tutaj jest cieplej. No niestety jeszcze, kochani, nie mamy w każdym pokoju kominka. Mam nadzieję, że się w końcu dorobimy. Nauczymy go mówić przepraszam. Nauczymy go mówić proszę i dziękuję. Myślę, że na razie to wystarczy. A tutaj? A tutaj, no zasłuchana jest i rozmawia z tatusiem. Dowcip. Mm, mógłbyś... A nie, to jest mama, sorry. Mama jest zajęta. Porozmawiaj z nią o... Opowiedz dramatyczną historię. Wychowawcze. Nakłonić do czego? A to zrobi Alice. To zrobi już Alice. Krowa ma się dobrze, a to jest najważniejsze. Kochani, jeżeli chodzi o przyszłą edukację moich otwornów, to ono oczywiście będzie, ale będziemy jak na razie chodzić tylko do Uniwersytetu Brinchester. Mam nadzieję, że dobrze zapamiętałam nazwę. I pozostała dwójka wróciła do domu. Nie wiecie, ale mamy dla was niespodziankę. Kąpiel, moi drodzy, będzie kąpiel. Griffin, pobaw się tak z dwa razy i pogłaszcz krówkę. Filipa pójdzie się pięknie ogarnąć w łazience. Tak, sikać ci się chce, moja droga. Może sobie skorzystać. No jest bardzo rozgniewana, jak widzicie. E, mamo, musisz tutaj nakłonić ją, aby odrobiła pracę domową. Czy on... Czekaj, nie, on się jeszcze pobawi klockami, bo będzie lepiej mi chodził. No chodź. A ty zakończyłaś już? Tak. Czyli to już nie musi być. Wyłączymy.
No, chodź tutaj do niej. Moment, moment, bo ona mi się znowu mała świeci. Zmień strój na ten, ponieważ jesteś rozgniewana. Możemy ją także nauczyć słów proszę i dziękuję. Tak w łazience maniery nam się od razu poprawiają. Nic ci nie będzie, Filipa. Każdemu się mogło zdarzyć. Musisz bardziej się postarać. Nakłonimy do odrabiania pracy domowej. No i z tą starszą wygłosimy jej kazanie o obowiązkach. Chodź tu, wykąp się i się załatw. No, pod warunkiem, że one wyjdą, hrabiny, z łazienki. No wyjdźcie już, bo biedny Griffin chce skorzystać z łazienki, moje panny. No chodźcie tutaj, w salonie jest cieplej i milej. Podejdźcie tutaj, dziewczyny. No patrzcie. Chodźcie tutaj. Hello? Drogie panie. Biedny ten Griffin, aż mi go żal. Ale maniery nam... O, kochani, Alice dziesiąty poziom zdobyła. Brawo, Alice. Super z niej jest mama. <clears throat> Dobra, Griffin, proszę. Ogarniaj się i chciałabym, mój drogi, żebyś odrobił mi... Nie odrobisz mi pracy domowej, ale odrobi ją za to Filipa. Bardzo bym chciała, żebyś się zabrała do dzieła. I moja droga, wychowawcze. Mm, zaspokoić potrzeby? Nie. Nakłon do odrobienia pracy domowej. Drogi mężu, przestań dyskutować z dzieckiem. Ona ma coś ważniejszego do zrobienia. Możemy rozmnożyć żabę, tak. O, ładnie. Uzbieraliśmy. No i on też się świeci, patrzcie. Fantastyczne ubranko, a nie wiem, o co chodzi. Już udało się? No. Ruszaj się. Ale nie. Chociaż rozmawia chyba z ojcem. <clears throat> Mały, co tam się dzieje z tobą? Czy ty możesz mi skorzystać już samodzielnie z nocnika? Tak. Idź zrobić siku.
Nie, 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 nie sprawdzaj. A ty mi podasz kolację. Może klopsy po włosku. I mój drogi, chodź tutaj sobie posłuchasz muzyczki, od razu wzrośnie ci zabawa. Pani matka szaleje w kuchni, a my musimy koniecznie nakarmić krowę. I chwilkę, chciałaś pobawić się dużym pluszakiem. To bardzo e, proszę, spełnijmy tą zachciankę. A ty odrabiaj mi pracę domową. Dobra. To tak byłoby, jeżeli chodzi o nich. Mój drogi, jeszcze pogłaszcz, pobaw się z naszą krówką. Pszczółki, kochani, śpią. Zasnęły w sen zimowy. O, możemy coś ewaluować, to bardzo dobrze. Jeszcze sprawdzam. Nic więcej robić nie możemy. Brakuje mi zabawy tutaj, sobie skorzystać. I zaraz będzie papu. Uch, jaka wściekła. Alice, nie, Filipa to zrobi, nakryje do stołu. Alice poda. Griffin, schowaj sobie do wyposażenia. A ty mógłbyś mi... Bo nie, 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 małego... Zostaw już tego misiaczka. Niech mały zje. Zmień strój. I podejdź do syna. Udziel mu porad dotyczące majsterkowania. Wyczyść nocnik. Mhm. Słuchaj, to jest śrubka, to jest wkrętka. Tak to działa. Tutaj masz gwóźdź i młotek, przybijasz, uważaj na paluchy. Popraw synowi humor. No wiem, że tutaj masz zimno. I opowiedz śmieszną historię. Opowiedz dramatyczną historię. Pogadajcie o śniegu. Porozmawiajcie o mroźnej pogodzie. I skończyła na szczęście. Możemy sobie porcję brać. Brakuje mi jednego krzesła. Muszę chyba kupić krzesło. Tą ławę sprzedam i kupię jeszcze krzesła. No i mały skończył. Wiesz co, bądź taką miłą córką i... Gdzie on pędzi? Podnieś go.
No podnieś. Ernesa. Hello, mówię do ciebie. Mówię, ale na szczęście wszyscy w miarę, w miarę są w dobrych nastrojach. No, pomijam tam takie szczególiki. No podnieś malucha. O, zjadłaś bardzo dobrze, posprzątaj. Yy, odłóż to do lodówki. I mogłabyś mi jeszcze... Co byś chciała? Porozmawiać z mamą. Mhm, to ja ci to spełnię. Porozmawiaj o marzeniach. Usiądź sobie, Alice. O, siadaj, siadaj. Chodź tutaj, sprzątnij. Ty jesteś zmęczony, ale mógłbyś jeszcze z ojcem pogadać. Musimy z nim rozwijać charyzmę. Tak. Zanieś go i możesz zejść i się tak ogarnąć. Dobra. Dziecko chciało z tobą porozmawiać, więc porozmawiaj z małą. Pogadamy o mroźnej pogodzie. Omówimy teorię kolorów. No i na razie to wszystko. Dobrze. Mały bąbel, idź spać. Dobranoc. Tutaj jemy. Sprzątnij mi. Chociaż nie. Możesz, już nie zdążymy. Idź sobie spać. Ernesa jeszcze sobie skorzysta i pójdzie do łóżeczka. Filipa też już ją położę, jak się nagada tylko z mamą. Tatuś. Tatuś, tatuś, tatuś. Niech rozpali w kominku. A ty, moja droga, posprzątaj mi to wszystko. Sprzątaj, kobieto. Może się ogrzać. I co tutaj mamy? Lep bałwana z innym simem. O, pewnie ulepimy, kochani, bałwana. Jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno musimy ulepić bałwana. To jest bardzo ważne. Zresztą łypnijcie na nasz kalendarz. Tutaj jest, tutaj dzisiaj jesteśmy. Jutro ma urodziny głowa rodziny. Później jest przerwa i mamy, kochani, święta. Później znowu przerwa. Będą podwójne urodziny.
Przerwa. I podwójne urodziny. Co się będzie działo? Dowiedzcie się, zostańcie razem z moimi hotwornami w kolejnych odcinkach tego wyzwania. Oczywiście jeszcze nie kończymy dzisiejszy odcinek. Jeszcze chciałabym zrobić jedną rzecz. Poprawić humor mężowi. Obejmij go. O, jacy, wtul się w męża. Ja naprawdę uwielbiam tą parę. Nie wiem, czy wam się oni podobają, ale ja uważam, że oni naprawdę bardzo do siebie pasują. Zrobimy żonie masaż. Obściskujcie się trochę, tak, poobściskujcie się. Chociaż nie wiem, czy oni pamiętają, jak ostatnie obściskiwanie się skończyło. Szepcz jej słodkie słówka. Poflirtuj trochę. Mhm. Spójrz głęboko w oczęta. Flirtuj. Łaskocz bezlitośnie. I na razie to wszystko. <laughs> Tak, bardzo ładna, przesympatyczna para. Co tutaj możemy jeszcze dać? Poślij jej pocałunek. Uwielbiam tą interakcję. Ach, moje kochanie. <laughs> Nie zawstydzaj mnie po tylu latach małżeństwa. Jeszcze raz poflirtujemy. Pochwal jej wygląd. O, mały wstał. Nie. Ale nie smuć się. Idź spać, to się zdrzemnij. Chociaż bo tutaj mam coś ważnego do zrobienia. Jeszcze raz poślij jej pocałunek. Pogładź po policzku. Poflirtuj. Pocałuj. Uwielbiam to. Uwielbiam to. No i jeszcze to. <laughs> Słodko razem wyglądają.
Dobrze, kochani, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Ja serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. No a teraz tym romantycznym akcentem się z Wami już będę żegnała i jak zwykle powiem Wam pa pa!